Hej! Witam was w materiale dotyczącym chunków spawnu. Bardzo fajnie. Może wyłączę sobie te slajmy, bo one są tutaj zbędne. Tak więc dzisiaj pokażę wam, jak znaleźć chunki spawnu. Jest to obszar dwanaście na dwanaście chunków i właśnie na tych chunkach przechodzą bardzo fajne procesy. Pozwolę sobie sk- skorzystać <laughs> z wiki. Jak ona nam mówi, to właśnie na tych chunkach, jeśli gracza nie ma w okolicy, mogą odbywać się procesy płynów, czyli na przykład może rozpływać się lawa albo woda. Wyrzucone itemy po pięciu minutach znikają. Równie ciekawe. Działają e, mechanizmy takie jak e, hoppery, dispensery i tak dalej. Pistony się przesuwają, bardzo fajnie. Działają wieśniacy, czyli właśnie wtedy możemy sobie postawić tutaj farmę żelaza i tak dalej. Um, małe potwory, jak i zwierzęta mogą rosnąć, tak? A owca może jeść trawę i, i produkować wełnę. Tak, i chyba to wszystko. Jeszcze tutaj jest, że spada piach, jak i gravel i T N T wybucha. Tak więc tutaj mamy właśnie te informacje. Bardzo przydatne. Tak więc okej, przejdźmy do, do tej części, w której <laughs> pokażę wam, jak je znaleźć. Ok, pierwszą rzeczą, jaką musicie zrobić, ja tutaj oczywiście mam płaską mapę, żeby to lepiej wytłumaczyć, ale działa to na każdego rodzaju świata. Na serwerach nie zawsze, bo tam nieraz są poprzestawiane jakieś pliki, ale na singlu owszem. Tak więc pierwsze co, musimy usunąć nasze ostatnie łóżko, w którym się przespaliśmy i zabić się. Ok, zabiłem się. I teraz tak, rodzimy się w miejscu naturalnym, tutaj gdzie zaczęliśmy grę. Pozwolę postawić sobie tutaj blok. Zabić się kolejny raz. I jak widzicie, spawni się w innym miejscu. Ostatnio zespawniłem się tam. Ok, zaznaczmy ten teren. Kolejny raz. Ok. Zabiorę sobie stone. Ok. Dobra, powiedzmy, że to będzie ostatni raz.
Ok, jak widzicie, mam już kilka punktów, różnych punktów. I to jest ciekawe. Tutaj mamy taki teren dwadzieścia na dwadzieścia, na którym możemy się spawnić. Myślę, że mniej więcej byłoby to tutaj. Jeśli chcemy to dokładnie wyznaczyć, musimy się zabijać dziesiątki razy i później punkty nam się powtarzają, więc to jest monotonne. Tak więc no, olejmy to, bo to nie jest, nie jest potrzebne nam e, tym razem. Ok, teraz mniej więcej na środku tych naszych właśnie mm, urodzeń <laughs> musimy znaleźć środek chunków, czyli musimy szukać tutaj te liczby, jak zmienia się piętnaście na zero i odwrotnie. Tak więc tutaj mamy bok dwóch chunków, tak więc zaznaczę to sobie. I teraz, e, ok, teraz w tym miejscu mamy piętnaście na zero. O, jest tutaj. piętnaście na zero, ok. Czyli mamy tutaj w tym miejscu. I tutaj mamy takie cztery bloki. piętnaście zero, piętnaście piętnaście, zero piętnaście, zero zero. Czyli to jest dokładny środek naszych chunków, po prostu. Tak więc bardzo fajnie. Teraz zaznaczę sobie tutaj pewien obszar i będziemy kontynuować. Ok, tak więc zaznaczyłem sobie tutaj cztery centralne chunki. Tak, wielkość szesnaście na szesnaście oczywiście. I teraz ten kwadrat jest wielkości trzydzieści dwa na trzydzieści dwa. Tak więc kolejną rzeczą, jaką musimy zrobić, to zrobić właśnie takie strzałki. Jak je zrobić? Musimy stanąć w narożniku jednego tutaj kwadratu, chunku. I tak, i sprawdzamy teraz liczby te. Mamy tutaj zero piętnaście, tak więc idziemy na skosa i próbujemy znaleźć kolejną taką liczbę. Jak widzicie, mam ją tutaj, zero piętnaście, czyli to jest narożnik kolejnego chunka po skosie. I tak musimy dojść do sześciu chunków, czyli tam mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Tak? Tak więc zaznaczamy sobie taką przestrzeń. Teraz idziemy do kolejnego, tutaj już będą odrobinę inne. Tutaj mamy zero, zero. Robimy to samo. Kolejny. Tutaj mamy piętnaście, zero, a to chyba będzie piętnaście, piętnaście. Tak, piętnaście, piętnaście. I wtedy mamy zaznaczone narożniki naszych chunków.
Em, tak, albo możemy iść od środka, prowadzić proste linie i później skręcać, ale to jest więcej roboty. Tak więc kolejną rzeczą, żeby się upewnić, czy są one dobre, <clears throat> idziemy sobie do takich narożników. I teraz tak, e, zabieramy sobie jakieś bloki i rozsypujemy je tutaj. Em, część bloków wyrzucamy z tej strony, a część poza. Ok. I lecimy do kolejnego. Ok, i ostatni narożnik. E, oczywiście musimy się pośpieszyć, żeby to wykonać mniej więcej w pięciu minutach. I teraz musimy odlecieć na około sto pięćdziesiąt kratek od ostatnich narożników, czyli na przyzwoitą odległość. Ok, tak dla pewności. Dobra, i teraz musimy sobie poczekać w tym miejscu ponad pięć minut. Tak więc widzimy się za chwilę. Ok, minęło pięć i pół minuty, tak więc myślę, to jest odpowiedni czas na kontynuację. Ok, kill. Dobra. Jesteśmy na spawnie i teraz musimy sprawdzić, czy nasze testy są odpowiednie. Ok, zobaczmy tutaj. O, jak widzicie, kobel jest poza, a nie w środku, tak więc ten narożnik jest odpowiedni. Tak więc bardzo fajnie. Sprawdźmy kolejne. Ok, numer dwa. Numer dwa. Zobaczmy. Tutaj mamy znak zapytania. Kolejny. Ok, niebieski mamy tylko z lewej strony. Tak więc znak zapytania. Kolejny. I zielony jest dobry. Tak więc bardzo fajnie. Tutaj mamy dwa narożniki odpowiednie. Tak więc wniosek jest tego taki. Em, ogólne ustawienie chunków, rozmiar ich to jest dwanaście na dwanaście, ale są wyjątki. dwanaście na trzynaście i taki, takie ustawienie mamy tutaj. Na moim świecie L P Tech również mam chunki dwanaście na trzynaście, ale to jest randomowo te rozmiary. Tak więc jeśli robicie pierwszy test, zazn-, zaznaczcie dwanaście na dwanaście, może traficie. Jak nie, jak w tym przypadku, tutaj przedmioty były tylko ty-, e, z tej perspektywy tylko z prawej strony, teraz nawet znikły. O, jeszcze są. Tak więc te chunki musimy przesunąć o jeden, czyli do do zera, czyli do tego momentu. I wtedy tutaj mamy narożnik. I z drugiej strony również przesuwamy o jeden. I mamy gotowe chunki. <laughs> Tak więc teraz tylko po ich zlokalizowaniu budujemy sobie tutaj farmy żelaza. I tak. <laughs> I bardzo fajnie. Tak więc dzięki za obejrzenie tego odcinka. Myślę, że rozjaśniłem wam sprawę właśnie ze znalezieniem tych chunków. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie mi pod tym filmem. Postaram się wszystko wyjaśnić, jeśli <laughs> coś nie udało mi się jasno przekazać. Tak więc do zobaczenia. Cześć!